Cześć kochani! W tym filmiku króciutko podpowiadam, jak stosować czas past continuous, a więc jak mówić o czynnościach niedokończonych. Przede wszystkim zaczynamy od osoby, następnie używamy słówka was lub were oraz czynności z końcówką ing. Dla osób takich jak I, he, she oraz it będziemy używali słówka was, ponieważ jest to forma przeszła czasownika być dla tych osób. Natomiast dla wszystkich pozostałych osób będziemy używali słówka were, zawsze łącząc je z czynnością zakończoną na ing. Sprawdźmy, jak to będzie wyglądało w przykładach. Powiem na przykład I was doing it. Ja byłam to robiąca, czyli ja właśnie to robiłam. I was speaking English. Ja mówiłam po angielsku. I was listening to you. Ja właśnie ciebie słuchałam. I was waiting for you. Ja na ciebie czekałam. Kiedy natomiast chcesz stworzyć przeczenie, to wystarczy, że do czasownika być w formie przeszłej dodasz słówko not. Powiesz więc I was not listening to you. Ja ciebie właśnie w tamtej chwili nie słuchałam. I was not waiting for you. Ja na ciebie nie czekałam. I was not speaking English. Ja nie mówiłam po angielsku. I was not listening. Ja nie słuchałam cię w danym momencie. Kiedy natomiast tworzycie pytania, to po prostu zaczniecie od czasownika być, również w formie przeszłej. Uzupełnicie go o osobę oraz o czynność z końcówką ing. Were you speaking English? Were you listening? Were you doing it? I tak dalej. Zauważcie, że udzielając odpowiedzi na pytania, również dopasowujecie czasownik być, bo to on tworzy odpowiedzi na pytania, podobnie jak wszelkie inne wypowiedzi w tym czasie, do osoby, której dotyczy odpowiedź lub pytanie. Na pytanie were you doing it, czy ty byłeś właśnie w trakcie robienia czegoś, odpowiesz yes, I was, tak byłem, no, I wasn't, nie, nie byłem. Bardzo często ten czas stosuje się w połączeniu z czasem past simple, a więc kiedy chcecie powiedzieć, że wy byliście coś robiący, a więc byliście w trakcie wykonywania jakiejś czynności, kiedy coś innego tą czynność wam przerwało, w cudzysłowie oczywiście. Mogę powiedzieć I was going to the shop when I met you. Ja właśnie szłam do sklepu, kiedy cię spotkałam. I was reading a book when you called. Ja czytałam sobie książkę, czyli byłam w trakcie czytania książki, kiedy ty zadzwoniłaś lub zadzwoniłeś. Słowa klucze, które możemy spotkać w tym czasie, to słówka typu then, czyli wtedy, at that time, w tamtym czasie, when i while, ale uwaga, while to jest podczas gdy i bardzo często występuje to słówko wtedy, kiedy czasu continuous um, używamy jakby równolegle z dwoma czynnościami. Powiem na przykład, while I was reading a book, you were watching the film. Kiedy ja sobie czytałam książkę, ty byłeś w trakcie oglądania telewizji, czyli ty byłeś oglądający telewizję. While I was speaking English, you were listening. Kiedy ja sobie mówiłam po angielsku, to ty y, byłeś w trakcie słuchania mnie. Pozdrawiam serdecznie, Kate.